– Rysiu? – Tak? – Jeżeli brokuły są z planety Brokogłowa, to skąd są desery? – Hmm, może z pięknych wysp deseryjskich? – Witam, Monsieur Ciel, na wyspie deseryjskiej w deserowym pałacu. Proszę, usiądźcie. Ja, książę deser, mam zaszczyt poczęstować was deserem. Miam, deser czekoladowy. Proszę do wyboru. Czekoladowo, orzechowo, malinowo, brzoskwiniowo, waniliowo, jagodowy. Deser, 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 deser. Och <śmierowce> nie rozsieściem się, mieszajcie mnie, bo nie skończę się śmiać aż do gwiazdki! Mam. <śmierowce> mm, Doniosę jeszcze! Hmm, myślałem, że już nigdy tego nie powiem, ale myślę, że się najadłem. Przepraszam. Ja też. Hmm, nie mogę się ruszyć. No, bo i po co, skoro można zjeść jeszcze trochę deseru? Deser, deser, deser! Ha, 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 ha. O, nie dziękuję. Już mam dość, ale deser nie ma dość was. Oj, rysiu, naprawdę utknąłem. Ja też. A! Chodźcie, chodźcie, deser zawsze się zanieści. Takie mówi prawo! Tak jakoś nagle nie mam energii.